Siema, tutaj abes, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie dynamit. Dynamit od Triplexa, e, wielkie niebieskie petardy, pięć sztuk w opakowaniu. Za taką paczkę musimy zapłacić około piętnaście złotych. E, z kodami e, rabatowymi dostaniecie je taniej, za około czternaście, z tego co pamiętam. E, kod rabatowy na stronie pirogrzmot kropka p l, którą znajdziecie w opisie, to pyrogang, dostaniecie wtedy piętnaście procent zniżki na cały asortyment, który nie jest przeceniony. Więc jak jest jakaś wyprzedaż, jakiś produkt ma zniżkę, no to na ten akurat konkretny produkt przeceny nie dos-, nie dostaniecie. Co nie zmienia faktu, że i tak na masę asortymentu ten kod wchodzi, więc zapraszam. Zapraszam również do opisu, e, gdzie znajdziecie linki na mojego Instagrama, TikToka, grupę na Facebooku i wszystkie tego typu rzeczy. A my już zaczynamy opisywać nasz produkt od Triplexa. Przypomina mi to bardzo petardy F B I, również ten sam wygląd paczki praktycznie, e, ta sama wielkość petardy, takie same style, e, tutaj tej grafiki powiedzmy. Ja sobie to z folii wypakowałem, żeby się słońce nie odbijało od tego. Najwyżej się trochę petard wysypie, jak będę wam przekazywał informacje o tych petardach. C E oczywiście posiadają kategoria F trzy, gramatura jeden trzydzieści dwa grama na sztukę. Rok produkcji dwa tysiące dziewiętnasty. No i sami chyba powiecie, że jeden trzydzieści dwa grama na tego typu petardę, która mi się nie mieści w dłoni. Jest to bardzo mało, ale no czego oczekiwać po petardzie, jakby nie patrzeć, nowej, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Tutaj oczywiście jest pusto. Proszę bardzo. Tutaj jest pusto, cały korpus. Tutaj jest gips, gips, gips. Komora jest bardzo mała na pewno. No zobaczymy, jak to będzie strzelać. Ja tu cudów nie oczekuję. trzy złote za sztukę, bo no około piętnaście czternaście złotych za pięć sztuk. No cena odstrasza, ale no cóż, nie gadam, odpalę, zobaczymy, może okaże się, że jednak warto. No, no strzela jak jeden trzydzieści dwa grama, no. W sensie nawet pewnie nie. Jak słaba mieszani-, mieszanka, jednak takie Kolpo czy Angry Bulldog, wiem, że te petardy bardzo często przywołuję, ale jest to idealny przykład, że da się zrobić fajną petardę, która ma jeden gram. Te petardy, które wymieniłem, tak jak powiedziałem, no N E C mają jeden gram. jeden gram napisany bez żadnych końcóweczek. Czysty jeden gram mieszaniny i one walą dobrze, one walą z dwukrotną większą mocą niż to, e, gdzie Angry Bulldogi czy Kolpo kosztują do dychy, a to kosztuje czternaście za pięć sztuk, a tam macie dziesięć.
No chyba sami wiecie, co bym, co bym wybrał. Rzucę jeszcze jedną luźną. Ląd jest fajny, dość jakościowy, raczej nie powinien gasnąć, chociaż nie mówię, e, <laughs> nie mówię nic, bo jeszcze wykrakam. No, lecimy. Wielki konfetti. Porozrzucany gips wszędzie. Tutaj do mnie wrócił korpus. Denko. Końcóweczka. Wielki pocisk gipsu. Oj, patrzcie, jak się wydało. Triplex. No cóż, w takim razie od razu widać, nie muszę tego rozbierać i się narażać na jakieś e, gadanie ludzi, e, że co ja robię, że rozbieram pirotechnikę. No, triplex i petardy dynamite się same wydały. W środku jest mała petardka po prostu. Widzimy tutaj e, dokładne dowody. Mamy w środku po prostu mniejszy korpus z dużo mniejszą komorą i taka mała petardka. Wierzę, że ma jeden przecinek trzydzieści dwa grama. Taka duża petarda nie powinna mieć takiej gramatury. Wiadomo, że jest to chwyt marketingowy, powiedzmy sprzedażowy, tylko po to, żeby nabierać nieświadomych kupców na, na wielkość petardy, bo niestety mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, ale wciąż masa ludzi kupuje petardy, patrząc na A. groźną grafikę, B. rozmiar. Niestety tak się zdarza ciągle, ale nie tylko z petardami, z wyrzutniami jest to samo, więc, więc no <laughs> co zrobić? Nic nie zrobimy, ale może uświadomimy kilka klientów przed zakupem tego typu petardy, bo no, no chyba sami powiecie, że się nie opłaca. Nikt tutaj raczej nie będzie zdziwiony. Tak naprawdę po samym, w momencie zamawiania, w momencie zamawiania, gdzie, gdzie widziałem, jak te petardy wyglądają, jaką mają gramaturę i no ile kosztują za pięć sztuk, wiedziałem, że ocena będzie niska, bo nie oszukujmy się, no nie ma tu za co dać wysokiej oceny. Także odpalamy, chyba że wynik na decybelomierzu mnie tak powali, że no nie będę mógł wyjść z podziwu i dam im dy-, dychę, ale wątpię, że to się zdarzy. Z trzy metry od decybelomierza. sto szesnaście.
No nie jest to wybitny wynik. Przed chwilą testowałem inne petardki. No tutaj to samo. Po prostu mała petardka w dużej petardzie zatopiona w gipsie. I tak wygląda nasz produkt od Triplexa. Kawał pocisku gipsowego. Tak naprawdę gdyby to była mocna petarda, no nie chciałbym dostać czymś takim, a przy aktualnej mocy to nawet nie leci, nie doleciało do mnie, gdzie stałem z trzy metry od tego. Wiem, że to nie jest poprawna opcja, powinienem stać piętnaście metrów, ale no sami widzimy tą moc. To leci na z dwa metry może, e, więc nawet by do mnie nie doleciało. Masa sprzątania, masa konfetti wszędzie porozrzucanego, masa gipsu porozrzucanego. I jeśli na przykład, nie wiem, całe wasze osiedle na Sylwestra w mieście kupiłoby te petardy i postrzelało sobie no, na osiedlu po prostu przed swoimi domami, e, blokami czy czymkolwiek, to uwierzcie, że kilka takich paczek, no i wszystko dookoła jest zasyfione. Ja tutaj już sporo śmieci znalazłem, wszystko to wyrzucimy oczywiście, a no to były trzy odpalone petardy tego typu, także no, no, no co tu dużo mówić. Nie dość, że słabe, nie dość, że drogie, to jeszcze śmiecące i średnio wykonane. E, bo no, nie oszukujmy się, nie wiem, czy to można nazwać dobrym wykonaniem, że ktoś zatopił sobie w gipsie i włożył w cieniutki korpus małą inną petardę. No owszem, wygląda to ładnie, schludnie, ląd jest fajnej jakości, ale co z tego, jeśli to jest słabe i kosztuje dużo, dużo więcej niż petardy e, tego typu, petardy o podobnej mocy, czy petardy nawet o większej mocy. Za czternaście złotych, nawet jak nie chcecie tych Kolpo czy Angry Bulldogów, o których mówiłem, możecie na przykład do, dołożyć, nie wiem, trójkę czy czwórkę i kupić sobie trzydzieści sztuk jakich J C zero pięć czy Hammerów H jeden, e, czy nawet, nie wiem, nie mam teraz w głowie nic e, innego. Tak czy tak, no J C zero pięć, Hammery H jeden, Achtung H jeden, e, za tą cenę te bulldogi, o których mówiłem, no do piętnastu złotych znajdziecie pewnie jeszcze nawet Vipery jedynki, czy bomby czerwone od Klaska. Jest to, te petardy, które powiedziałem przed chwilą, ciągle są słabym wyborem w aktualnych czasach nawet, ale i tak będą lepsze od tego. Wielki rozrzuca z gipsu, januszowa petarda, żeby złapać trochę klienta na wielkość i czachę na etykiecie. I to wszystko. Dajcie w komentarzu opinię, co wy sądzicie o tych petardach, czy strzelaliście tych, z tych petard, a może wam się akurat spodobały, choć wątpię. No i co, zapraszam was do udziału w konkursie, zapraszam was jeszcze raz do opisu i do sklepu Pirogrzmot.
Który na szczęście ma też inne petardy, nie tylko te. I coś fajnego wybierzecie sobie z naszym kodem pyrogang piętnaście procent zniżki.